Z okazji urodzin startujemy z cyklem darmowych webinarów pełnych praktycznej wiedzy o eCommerce. Zarezerwuj czas i dołącz. Nie przegap szansy na rozwój swojego biznesu.
Eksperci, praktyka i networking na najwyższym poziomie. Kup bilet już teraz, zanim zrobi to Twoja konkurencja.
Cześć, w tym filmiku chciałbym podzielić się z Wami kilkoma informacjami na temat Temu, czyli aktualnie top 1 marketplace w Polsce pod względem realnych użytkowników. Jeżeli jeszcze nie sprzedajesz na tej platformie, ten filmik na pewno jest dla Ciebie. Nasi sprzedawcy osiągają nawet 300 zamówień w ciągu pierwszego miesiąca. Zapraszam do oglądania. Jeżeli nie masz jeszcze konta sprzedawcy na Temu, to prawidłowy link do polskiej platformy Temu dla sprzedawców pojawi się teraz na środku ekranu. Będzie on również dostępny pod tym filmikiem. Zacznijmy od podstaw. Temu to globalna platforma eCommerce należąca do chińskiej grupy, jednej z największych na świecie. Przez ostatnie lata zdominowali rynek amerykański, a teraz mocno inwestują w Europę, w tym w Polskę. I właśnie dlatego warto się temu przyjrzeć bliżej. Dlaczego? Bo oferty polskich sprzedawców są obecnie wyjątkowo dobrze pozycjonowane, często lądują wysoko w wynikach wyszukiwania, nawet bez udziału w żadnych promocjach czy płatnych kampaniach. To nie przypadek, to element długofalowej strategii Temu, która zakłada, że do 5 lat od teraz aż 80% sprzedaży na platformie ma pochodzić od lokalnych sprzedawców. Czyli już teraz Temu chcecie promować, wystarczy, że dołączysz. A jak wygląda Temu od strony logistycznej? Dla kupujących w Polsce przesyłka jest darmowa od 65 zł, ale powyżej tej kwoty to sprzedawca pokrywa koszty wysyłki. Nie brzmi to idealnie? Spokojnie, Temu wychodzi z pomocną ręką. Sprzedawcy mogą korzystać z etykiet kurierskich dostarczonych przez Temu w naprawdę atrakcyjnych stawkach. W przypadku kuriera DPD i DHL jest to 12 zł brutto, a w przypadku InPost tylko 7 zł i 90 groszy brutto. To znacznie taniej niż standardowe stawki na rynku. A co z integracją magazynową? Obecnie w wersji beta dostępna jest integracja z BaseLinkerem, czyli Base'em, na razie dla największych partnerów, ale wkrótce będzie dostępna szerzej. Również Sellasys pracuje nad własnym rozwiązaniem integracyjnym, więc jeżeli korzystasz z tych systemów, niedługo będziesz mógł obsługiwać Temu niemal w pełni automatycznie. To dobra wiadomość dla każdego, kto chce sprzedawać więcej, bez ręcznego przeklikiwania się przez zamówienia na platformie.
I teraz bardzo ważna kwestia, model zarobku na Temu oraz model prowizyjny. Platforma nie pobiera prowizji od Twojej ceny bazowej, zarabia dopiero na marży, którą sama doliczy klientowi końcowemu. Przykład, jeśli Twoja cena bazowa netto to 100 zł, to Temu może wystawić Twój produkt na stronie dla klienta za 110 zł, za 120 zł albo więcej. Jest to zależne od kategorii, od strategii cenowej oraz od algorytmu, czyli Ty dostajesz swoją kwotę, a Temu zarabia tylko wtedy, gdy wygeneruje dodatkową wartość. To bardzo uczciwe i przejrzyste podejście, które pozwala Ci się skupić na produktach, a nie na prowizjach i ukrytych kosztach. Jak ruch na platformie wygląda w praktyce u polskich sprzedawców? Tutaj jest przykład polskiego sprzedawcy, który od początku swojej działalności na platformie Temu sprzedał 28 tysięcy sztuk przedmiotów. Mam również przykład z naszej agencji, ponieważ w vSprint również wprowadzamy sprzedawców na ten marketplace. Obsługujemy im całe konta oraz mamy również usługę wprowadzenia sprzedawcy pod klucz. I przykładowo nasz sprzedawca od 5 lipca wygenerował sprzedaż na poziomie 3500 zł netto. Jak wygląda ruch na jego produktach? Od 5 lipca, gdy już było większość produktów dodanych na platformę, produkty zostały wyświetlone 192 tysiące razy, a kupujący kliknęli w nie 3,5 tysiąca razy. Myślę, że od 5 lipca do 16 lipca jest to bardzo, bardzo dobry wynik. Jeżeli chcielibyście wejść na tą platformę z naszą pomocą, jak najbardziej możecie się ze mną kontaktować. Mój mail będzie podany w opisie filmu. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli takie filmy Wam się podobają, dajcie subskrypcję, dajcie lajka, dajcie komentarz. Będzie oczywiście więcej takich filmików. Pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia.